Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj y, nagranie z kliniki weterynaryjnej SpecVet w Warszawie. Przyjechałam tutaj, aby podsam-, podsumować taki ponad dwuipółletni program. Zapraszam Was na trzynastominutową relację z podsumowania bardzo poważnego, trzyletniego programu profilaktycznego, jaki wymyśliłam i zrealizowałam w klinice SpecVet w Warszawie u pani doktor Agnieszki Neski-Suszyńskiej. Oczywiście Fluflu skradł wszystkim serca. Zanim jeszcze przeszliśmy na badania, wszystkie koty zostały zważone, a potem zostało zmierzone im ciśnienie. Ciekawa jestem, kto z Was widział, jak się kotu mierzy ciśnienie. Tak, tak. U nasady ogona. Czy to jest ważne badanie? Bardzo ważne. Ale w niewielu gabinetach jest przeprowadzane. To jest młodziutka Paris, której też właśnie w tej chwili mierzy się ciśnienie. Zobaczcie, jak to wygląda. Nawet ja byłam zaskoczona. Trzeba odgarnąć włosy. Później takim żelem posmarować. A tu rzut oka na gabinet. Pięknie, prawda? Czyściutko, elegancko i tak przyjaźnie. To mierzenie ciśnienia jest niesamowite. A to Merci, młodziutka mama. Jeszcze jej kociąt nie, wam nie przedstawiłam. Są tak samo śliczne jak ich mamusia. Koty zważone, ciśnienie zmierzone, a teraz czekam na główne badanie do pani doktor Agnieszki Neski-Suszyńskiej, która jest ordynatorem w lecznicy SpecVet, konsultantem do spraw nefrologii, urologii oraz endokrynologii.
Oczywiście na samym początku pokazałam Fluflu. Proszę zobaczyć uśmiech pani doktor. Ten uśmiech mówi sam za siebie. Maluch bardzo, bardzo jej się spodobał. Pani doktor zna jego tatę, mamę, dziadków, pradziadków, prapradziadków. W ciągu trzech lat zbadała sto trzydzieści naszych kotów, poczynając od tych najstarszych kocich seniorów, przez kolejne pokolenia, wszystkie koty hodowlane, kocury, kotki, młodzież, no i później kolejno mioty. Mało który lekarz może pochwalić się tak dokładną analizą ragdolowego drzewa genealogicznego. Hakuna Matata. Rozgadałam się niesamowicie. Gadałam i opowiadałam i podsumowywałam. Pani doktor siedziała i słuchała. Bardzo cierpliwie słuchała, bo ja naprawdę miałam co opowiadać. Bo to była taka fajna wizyta, na której przychodzę i mówię, jest okej. Trzy lata wnikliwych badań, bardzo, bardzo dokładnych. I jestem całkowicie pewna, że pracuję na zdrowych liniach. Aby zdobyć taką pewność, potrzeba było bardzo dużo czasu, ogrom samodyscypliny i potężne zaangażowanie całej naszej rodziny. Bo przecież mieszkamy w Łodzi, a badania są przeprowadzone w Warszawie. W Łodzi oczywiście też badamy nasze koty u pani Ewy Piwowarskiej z lecznicy Sowa. Ale ten program wymyśliłam i realizowałam specjalnie u pani Agnieszki Neski-Suszyńskiej. No cóż powiem, no po prostu jest najlepsza. W Specwecie przyjmuje również Agnieszka Cholewiak-Góralczyk. Tak, tak, to ta niesamowita kobieta, kocia dietetyczka, autorka niezwykłych książek o zdrowym kocim odżywianiu. To, czym karmimy nasze koty, ma fundamentalny wpływ na ich zdrowie. I każdy o tym zawsze powinien pamiętać. To niby taki banał, a jednak, no cóż, niestety wiem, że większość o tym zapomina.
A to słodki flu-flu w trakcie badania ultrasonograficznego. Niesamowity jest, prawda? Leży i wystawia brzuszek do badania, jakby to były pieszczoty. No, tutaj kolejną kobietę oczarował. Następna kotka na badaniu. A mnie się buzia nie zamykała. Cały czas mówiłam o tym i o owym. <laughs> A to Hakuna Matata. Ten też totalny luzak. Był zachwycony badaniami, bo tyle osób się na nim skupiło, tyle go osób miziało, tuliło, no i podziwiało, bo to kocur niezwykły. A to Merci. Przed każdym badaniem ultrasonograficznym pani doktor jeszcze bardzo, bardzo dokładnie bada każdego kota. Osłuchuje serduszko, zagląda do uszu, ogląda ząbki. Nie spojrzałam na zegarek, ale myślę, że badanie każdego kota zabiera gdzieś tak plus minus około godziny. Jak tak porównamy do badań tych naszych, ludzkich, to który lekarz poświęca nam godzinę? No może i są tacy, ale ja na takich nie trafiłam. Natomiast tutaj jak najbardziej tak. Tutaj w tej klinice koty bada się bardzo dokładnie. No i atmosfera musi być niezwykła, bo każdy kot czuje się, nie jest podenerwowany, jest taki rozanielony. No proszę zobaczyć, jak wygląda Merci.
Nigdy niczego na swoich kanałach nie reklamuję, więc nie traktujcie tych moich dzisiejszych wypowiedzi, achów i ochów, jakby to była reklama danego miejsca. Ja po prostu jestem, jestem zachwycona i wyrażam swoje emocje. Takie zupełnie szczere, autentyczne. Spokojnie, bez pośpiechu. Wszystko omówione, przedyskutowane. I co najważniejsze, pani doktor pamięta. Pamięta swoich pacjentów. Byłam zaskoczona, jak pamiętała tych sprzed kilku lat. Potrafiła połączyć daną linię, konkretne koty ze sobą i nawet oglądając nie tylko ich wizualnie, czyli z pyszczka, z futerka, tylko ich narządy, mówi, czy to nie jest, te nerki są takie jak dokładnie u tego czy tamtego. I mówię, no tak, zgadza się. Rozpoznać linię, daną linię po nerkach, no to trzeba mieć genialne oko. A tutaj, o właśnie, to jest świetny moment. Widzieliście to spojrzenie, kotki? A to, a to jest badanie ultrasonograficzne, na którym widać malutkie kociaczki. Niesamowite. Mamusia patrzy na monitor, no tak to wygląda, akurat się spojrzała, jakby oglądała swoje dzieci, jakby wiedziała i rozumiała. Ja byłam wzruszona. Myślę, że ona również. No i jeszcze kontrolnie obejrzane ząbki u Kenii. Uszy również. Pani doktor wszędzie zajrzy, wszystko wymaca. No i ten uśmiech na twarzy. I roz, rozanielenie kocie.
Wszystko ok. Koty wyniki mają doskonałe, bardzo dobre albo dobre. Żadnych problemów. No i dlatego jestem taka szczęśliwa. Podsumowanie programu zrobiłyśmy, umówiłyśmy się na kiedyś tam, a na ten moment spać mogę spokojnie. I ostatnie zdjęcie pamiątkowe.